Cześć, witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Smakowitych Dań i zapraszam dzisiaj na tartę ze śliwkami i kruszonką, czyli najprostsze na świecie ciasto, idealne do popołudniowej kawy, w sam raz dla wielbicieli śliwek. Zapraszam do oglądania filmu.
Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Przygotowanie tarty rozpoczynamy od pokrojenia śliwek. Śliwki przekrawamy wzdłuż na pół i usuwamy z nich pestki. Do miski wsypujemy mąkę, cukier wanilinowy, proszek do pieczenia, szczyptę soli oraz cukier puder. Dodajemy jajko i pokrojone miękkie masło. Wszystko mieszamy łyżką, a następnie dłonią zagniatamy elastyczne ciasto. Wyrobione ciasto rozwałkowujemy na stolnicy posypanej mąką i tworzymy okrąg odrobinę większy od średnicy blachy, po czym przekładamy je do formy na tartę posmarowanej tłuszczem i delikatnie dociskamy. Nadmiar ciasta odcinamy, ewentualnie dolepiamy powstałe ubytki w formie resztkami ciasta. Tak przygotowane ciasto nakłuwamy widelcem. Na cieście układamy połówki śliwek skórką do dołu. W ostatnim etapie przygotowujemy kruszonkę. Do miski wsypujemy mąkę oraz cukier. Dodajemy zimne masło i wszystko łączymy, delikatnie rozcierając w palcach do momentu, aż powstanie kruszonka, czyli większe grudki. Wierzch ciasta posypujemy przygotowaną kruszonką. Tartę pieczemy w piekarniku rozgrzanym do temperatury stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza około czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu minut. Upieczone ciasto studzimy w piekarniku. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.